Czy obowiązkowe prace domowe powinny wrócić do szkół? W naszej szkole korepetycji Math Master prace domowe są nie tyle obowiązkowe, co bardzo mocno zalecane. Jeżeli ktoś nie zrobi pracy domowej od czasu do czasu z różnego powodu, to nikt nikomu głowy nie urwie. Natomiast jeżeli ktoś nie robi prac domowych systematycznie, to progres takiego ucznia jest o wiele, wiele wolniejszy w porównaniu z uczniami, którzy po prostu te prace domowe robią. Dlaczego tak się dzieje? To dopiero robiąc pracę domową, na przykład 2-3 dni po zajęciach lub po lekcji, my siadamy do jakiegoś przykładu lub zadania zupełnie samodzielnie i próbujemy je zrobić. Musimy sobie przypomnieć pewne zasady, definicje, po prostu jak to się robiło i wtedy dopiero, kiedy sobie przypominamy, to tak naprawdę utrwalamy tą wiedzę, którą nabyliśmy na lekcji. I jest to bardzo istotna rzecz w procesie nauki. Drugą rzeczą jest to, że siedząc samodzielnie nad takim zadaniem, jesteśmy w stanie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ja rzeczywiście umiem to zrobić od początku do końca bez niczyjej pomocy. Czy mam jakieś pytania? Czy idzie mi to sprawnie? Jeżeli nie, to mogę się zwrócić z pytaniami do nauczyciela lub korepetytora. Dla nas, dla korepetytorów jest to też bardzo cenna informacja. Przeglądając sobie taką pracę domową, po prostu widzimy, tak, czy uczeń ją zrobił w większości dobrze, czy raczej średnio, czy możemy przejść z materiałem dalej, czy musimy jeszcze się wrócić i powtórzyć pewne elementy. Zatem to, czy prace domowe będą w szkole obowiązkowe, czy nie, to się jeszcze okaże. Natomiast ważnym przekazem, który powinien płynąć od rodziców i od nauczycieli do dzieci, jest to, że prace domowe są bardzo istotne z punktu widzenia utrwalania wiedzy i z punktu widzenia takiej informacji zwrotnej, czy my opanowaliśmy dany materiał. I jeżeli będziemy to powtarzać i zwracać uwagę, jak bardzo to jest istotne, to mam nadzieję, że dzieci też będą sobie zdawały z tego sprawę i będą widziały, że te prace domowe przynoszą po prostu im efekt.